Dzień dobry wieczór, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex Security Breach. Tak. I co nam zostało do zrobienia ten dzisiaj, to będziemy się zajmować y, eksploracją i będziemy próbować się zająć, raczej to nie dzisiaj, ale nam zostało jeszcze zrobienie true endingu. Nie wiem kompletnie, jak go zrobić. Podobno jakiś jest ending, jak się zbierze sześć złotych pluszaków. Ja ich mam trzy. To nie za dużo.
Everybody's so I know you're there.
Pa! Stara, you don't see me. Aktualnie tutaj powinien być jeden. No ty już się przymknij. Super. Tu jest pierwszy prezent, tutaj nie otwierałem go jeszcze. To to jest Golden Roxy. Brakuje nam jeszcze dwóch. Jak zwał, tak zwał. Mianowicie trzeba nacisnąć, jak się ma ten yy, aut, to się naciska. To to się ten. No i mamy otwarte. To jest najmniej przyjemny pokój, w jakim chciałbym spędzić czas. Trzeba sobie V R kupić.
Ale nie stajesz się siebie.
Kolejna miejscówka to będzie tutaj, pamiętam. I pamiętam jeszcze chyba jedną albo dwie miejscówki, gdzie może być, znaczy nie wiem, czy może być, ale kojarzę dwie miejscówki z tą kratą, to będzie um, po drugiej stronie tego. Nie wiem czego, tego czegoś. I did it, y, tu jest. Otwórz mi to. Dziękuję. A i tu jest, tu jest, tu jest. Tu jest to coś. Przejrzyj, zobacz, przejrzyj na oczy i zobacz, czy nie ma tu żadnych płyt. Płyty po coś nam są potrzebne, pewnie do true endingu. Po co to jest? Po co, jak mamy ich użyć, to ja nie wiem.
Miesiące po hiszpańsku.
Dawaj.
Ene, enero, febrero, marzo, april, abril, mayo, juni, ju, nie, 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 nie dam rady tego czytać.
Dobra, już się przymknij, bo to będzie... Dobra, zamknij ryj, ja tu... A, tutaj nie można wejść. Myślałem, że tu można przez... dzięki Montiemu wejść.
Warning, tampering with Fazbear automated staff will result in suspension of your membership.
Aha, oni po prostu będą mówić. A tu jest miejsce Mangle, gdzie było ten Build the ma Build the Mangle. O! Jak to jest patrzeć w nicość?
Gregory, what are you doing?
Typie, ty jesteś za ścianą. O, Moon Figure. Freddy, jak żeś się tam znalazł, to ja nawet nie wiem, nie pytam. O nie, znowu ta tragedia. Spoko. Czy ty wtedy uruchomisz swój głos? Daj głos. Dobrze, dzięki, Freddy. It is there, but you can't see. Alone in dark, I find the key. O nie, to jest ta zagadka. O no. Czy tu chodzi, żeby zajrzeć do dupy? <gasps> Chwila. Dobra. I nie, tu dalej nie ma płyty. Czy jak zobaczę, spojrzę tu Freddym, to się po magicznie pojawi? Bo tu widziałem, że ma być jedna z płyt. Kto by się tego spodziewał? Że trzeba przejrzeć na oczy, żeby znaleźć tą kasetę. Znaczy płytę. Tylko żeby cię się zesrał chyba w tym momencie, jak zobaczył Freddy'ego nowego. O, tu jest prezent. Kto by się tego spodziewał? Foxy Plush. Ej, ja też mam takiego, tylko bez tego haka. Chodź, Zrój. Gościu maraton chce przebiec. Gościu co pobiegł i go już nie słychać. Freddy, czekam. Dzień dobry. <laughs> Freddy jest super. Gdzie to ma być płyta? Płyta ma być chyba o tu. Yeah, that's right. Yeah. No się pokazują właśnie, to jest najgorsze, że... O. Może tu będzie gdzieś jakaś płyta. Jest płyta. Dobrze myślałem. A to jest to. Czy to może będą jakieś kolejne odcinki yy, tego, tych przygód Freddy'ego i tak dalej. Typie, zamknij drzwi.
Moon Plush, jej. O, jest! O tym właśnie mówiłem. Tylko co to robi? Który z was działa? Ty. Siema, mamen.
Freddy, I found the free gift. Uh, it's a crappy Mister Hippo fridge magnet? Lame.
O.
I am sorry, Gregory. I am truly sorry.
Easy fast. Jej. L-chip chyba będzie płyta. I guess I don't know. Nie w L-chips. O, tu jest złoty prezent. O! Golden Chica. Dobrze. Mam pięć. Co nie? Pięć, ostatnie. Yeah! Tu jest ten prezencik. Glam Roxy, ale on jest super. Nie, jestem tutaj. Powinno być tu. Czy to będzie złoty?
Ty, żeby zrobić true ending, to trzeba wszystkie prezenty zdobyć?
Nie, to jest achievement tylko. Freddy Balloon. Roxy. Come on here. Tu jest płyta.
Ej, serio, leciutko gada przez ten telefon. Mówię ci.
Idziemy teraz tutaj. Znaleźliśmy tu torbę. Alone in dark. Czyli jak to było? It is there, but you can see. Alone in dark, I find the key. To najprawdopodobniej było do tego, ale do tego nie trzeba żadnego y, klucza, tylko ta kamera.
Tu można kasety od ten odtwarzać, ale to chyba sobie zrobimy na jednym odcinku, sobie wszystkie kasety od, odtworzymy, jak jest inny fragment.
I cannot see!
Po co to jest, to ja nie wiem. Jeszcze, o, jest płyta! Wiem, gdzie jest jeszcze jedna, jest w, tam gdzie jest D J Music Man. Jest szósta płyta. Jest... Oczywiście, że jest. Siódma. Freddy upgrade jakiś nowy. O, jeszcze więcej baterii. O shit. Tego mi było trzeba. Dobrze. Roxy Raceway. O, wiem, gdzie miałem iść. Miałem tu dwukrotnie iść, ale zapomniałem chyba. Here? Yes, it's here. Cześć, Freddy. Zejdziemy tobą, bo może coś tu będzie ciekawego. Ale jak na razie nic. Uwaga, jesteśmy gdzieś. Boję się trochę, co tu może być.
Gregory, be careful. This elevator does not appear to follow any safety protocols. I do not think it can survive more than one trip.
Okej.